Pewnego dnia młodzieniec o imieniu Michał napisał do osoby o czarnej skórze z pewną sprawą.
W kij się rozchorowałem i potrzebuję kogoś, kto nagra dla mnie dziesięciominutowy odcinek z Margonem X D i wrzuci na mój kanał X D.
Ten zaś zgodził się i zaczął tworzyć materiał. Halo, witam bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku na kanale Espace. O właśnie drugie serduszko drop. Otworzymy sobie od razu dwa serca z pająka. Pyk. No. Syf. Le- lecimy dalej, poczekamy, ile to się tam respi. No jak widać mam zastępstwo jakieś tam, nie, nie wiem, napisał mi nagrać coś, to nagrałem, jak widzicie, no. To szybko jeszcze to otworzymy i widzimy się, jak będzie coś ciekawego, bo jakoś tam rozgadanym człowiekiem nie jestem. No cóż, no. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Pyk. Klasycznie syf. No to ostatnio nawet takie budki poleciały. Jakby ktoś chciał kupić na serwerze Legion, zapraszam serdecznie, trochę mi tutaj się mikrofon poruszył. Dobra. Także co dzisiaj będziemy robić? Pobiegamy sobie po E dwójkach, może, nie wiem. Espace mówi nagraj, a nie powiedział jak. W tym jest problem, nie? Kurde, to zlagowało mi. Wszystko się nagrywa, nagrywa się, dobra, gitara, gościu. Lecimy sobie na sektę, ubijemy sobie zufulusy, inne gówna, kurde, może lega poleci jakaś czy coś. Ja bym nie pogardził, ja bym nie pogardził, naprawdę. No, to idźmy. Idźmy dropnąć coś, kurde. Niechcący mi się napisało. Jak widać, wszystko wybite, no. Jak tu chodzić po sekcie? No jak tu chodzić? No ja, ja nie wiem, naprawdę. Swoją drogą taką ciekawą historię. Pamiętam, jak kiedyś byłem u Espace'a i mówię, cześć Espace. On mówi do mnie, wal się na ryj i ukradł mi rower. Tak się zaczęło, tak, tak, tak się to wszystko zaczęło. Nie? A potem na mnie gadali, że ja niby jakieś rowery biorę. To, to nieprawda. Ja naprawdę Espace zaczął, jak mój rower zniknął. Tak, tak było. A chwila, przecież my do Demonisa niedawno byliśmy. Dobra. Właśnie próbowałem za pierwszym razem to nagrać, to nie, nie, nie wyszło. Może nie, no nie zdamy mojego ulubionego klanowicza. Nie wolno tak, ale padłbym. <laughs> Czekaj, co można porobić? Hmm. Wapor też był bity. Muller, Muller może być. Poszukamy se Muller, pójdziemy se od tego. Od kanałów.
Generalnie ostatnio z Muller spadły dwa hełmy w jednym biciu. Pokażę wam tutaj screena właśnie. Zaraz bardzo ładnie będzie widoczny. Oczywiście może, możecie zostawić dwieście łapek w górę pod tym odycy. Trzeba, trzeba po prostu, trzeba Michałka tutaj wspierać łapkami w górę. Możecie tam jakiegoś mu donatesa wysłać, wiadomo, nie? No. No, liczę na was. Dobra, no to widzimy się na pierwszym respie Muller. Także witamy w winnicy. Tutaj są pierwsze dwa respy oczywiście. Jakby ktoś nie wiedział. Bardzo fajny heros do szukania. Prost, prosty bardzo. Już wydaje mi się, że sprawdzę, sprawdzę tylko Nithal, więcej mi się nie chce, nie? Jestem leniwą szują niestety. Szukanie herosu to nie dla mnie. Chociaż jak chcę, to potrafię. No, coś tam teoretycznie lotnąłem z tej Muller. Solo jedną legę, ale na klątwę, a on po rzetkę ciągle teraz latam i już trzech nie złapałem i czwartą <laughs> ominąłem. Więc nieźle. Gzy, a ile mam w ogóle bić tego? No, dwieście dziewięćdziesiąt dwa i cztery legendy. Z Demonisa czterysta siedemdziesiąt jeden, jedenaście legend, ale dwie złapane. To, to jest, kurde, też pech. Cztery tiny nie złapałem. Ojej. Kurde. Go. W sumie szkoda, że nie ma czegoś takiego w Margo jak jeżdżenie na koniu. To by było fajne, kurde. Się wsiada na kuni i się zapierdziela po mapie, nie? Ale nie, no. Może kiedyś dadzą coś takiego ciekawego. Kto wie. Już wątpię. Ale nie ukrywam, dodałoby to fa- fajnych rzeczy tutaj, na, nawet za esełki, żeby były te konie i tak dalej. Już może zbyt duża przewaga na P W P, nie? Że jeden ziomek <laughs> dogania drugiego w sekundę. To by było słabe. A, i też nie wziąłem uwagi, pod uwagę te, tego, jakby to wyglądało graficznie, nie? To, to, to też by było niezbyt wykonalne. Ale jakieś eliksiry szybkości. Nie no. Raczej by nie wyszło. <laughs> Ach, pamiętam jak na stary, starym Margonem się śmigało, kurde, na zakrętach się ślizgało. To teraz to wszystko to, to takie płynne, jak ostatnio sobie zagrałem na Oldzie, to tak niby łezka się wokół kręci, ale jednak przyzwyczajony już jestem do niezlagowanego klienta i no, niestety. No, jak widzicie na pierwszych respach nie ma naszej ukochanej mulerki. Kto wie, może właśnie bije jakiegoś cygana. <laughs> O. Zmierzajmy więc do Akademii Wojskowej Stajni, kurde. <laughs> O koniach mowa. Ile już mam tego nagrania, kurde. pięć minut, ale szybko to mija. Dobra, to ja sobie mogę nagrać te osiem minut. Ja tu myślałem, że będzie jakieś to długie. I tak nie, to tak szybko mija nawet.
Generalnie, no, jak widać, nie wiem co gadać, bo nie nagrywam niestety takich odcinków z tej gry. To nie jest jakoś interesująca gra, tylko biegasz za pikselami, tak naprawdę bijesz piksele, dropisz piksele, to wszystko za piksele, nie? Jakby to był jakiś C S coś, to może coś tam skomentować, a tu nie, nie wiem, jeszcze gadać o jakichś ciekawych sprawach. A nie, nie wiem o czym gadać tak naprawdę ciekawym, nie? Chyba że o pol-, nie no, o polskim YouTubie może to nie będzie aż takie ciekawe na tym kanale, ale generalnie śmieszna, śmieszna ostatnio, ostatnio była drama z Z W G. Ko-, ko-, na, na kolegę wyszło, znaczy no, nie mojego kolegę, tylko generalnie mówię, mówię określenie kolega. Ja go nie znam osobiście, ale sporo na niego dowodów wyszło. Drama tak, drama tak wielka, że aż suby ukrył. <laughs> Wbił czterysta koła, już miał taki, taki przyrost ujemny, że no, cofnęłoby mu te czterysta koła, <laughs> nie? Trochę tak. No, ale generalnie zabawnie. A ja szukałem Muller i nie sprawdziłem chyba tego respu. Tak, tutaj tych respów nie sprawdziłem, bo nagrywałem to przed chwilą to wszystko, ale ta, tak zamulenie wyszło, że postanowiłem od nowa nagrać. Jakiś humorystyczny początek zrobiłem teraz. Zobaczymy, jak to wyjdzie wszystko. O, Espace teraz pewnie chory, leży, czterdzieści stopni gorączki. Chrypa, katar, kurde, wszystko naraz. No, ale jak się wali konie na śniegu, to tak jest. <laughs> Pewnie nie obejrzę do tego momentu, więc możecie napisać X D w komentarzach. X D D D, Espace to noob na przykład. Możecie napisać. Tak napiszcie. No, może się nie skapnie, ale kto dotrwał już do tego momentu, tak możecie napisać. Zobaczymy, ile osób będzie. No i pamiętajcie o łapkach w górę. <laughs> No, ile jeszcze to zostało? Dobra, już siedem pięćdziesiąt. Jak to szybko mija, kurde. Tak to ja mogę nagrywać, gostki. Dobra, chyba nie znajdziemy tej Muller w tym odcinku. Jak znajdziemy, to nie wiem, czy solo bić, czy klandować, bo w sumie zanim się zbiorą, to mi się potem tego ciąć nie chce. Jestem leniwy, niestety. Dobra, muszę to na... Jest siedemnasta zero osiem, to musi być na... No, miało być na siedemnastą, no ale widzicie, no. W końcu ja to nagrywam, więc to musi być później. <laughs> No. To lecimy dalej. Co tu mamy? Nie, tu nie mamy, bo nic w sumie, no. Mam mapkę z respami, polecam serdecznie dodatek, o ta, jak on ma? Axinus, no. Spoko dodatek, klikacie sobie guzik i macie, kurde, wszystkie respy Heroesa. Jak nie znacie respu generalnie. Ja znam, ale fajnie tak sobie popatrzeć. <laughs> Spoko jest. Ogólnie sorry, bo też katar właśnie taki mam, bo wiadomo, zima, śniegi i tak dalej, to wszystko cieknie z nosa. No. Sprawdzę jeszcze, myślę, szczerbę i kończymy, bo tu nie ma co zbytnio przedłużać. Zbyt ciekawy to odcinek pewnie nie będzie, ale no. Wiadomo, co ma być ciekawego w grze dwa D. <laughs> No, to lecimy dalej. Hmm. Taj, dyry, dy, ty, ty, taj, dyry, dy, taj, dy, ty, ty, taj.
Co to za gospodarz, co ni ma chałupy, co to za dziewczyna, co ni daje dupy. Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana. Espace wstaje z rana. Espace srałeś dzisiaj, weź mi tutaj powiedz. A jak mi nie powiesz, to zjesz stado owiec. Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana. Dawaj mi kochana. Siedział se na lipie Espace z dziurą w cipie. Co to jest? O, jest. Zapraszamy klan. To widzimy się za chwilę, jak już będzie klan. No jednak nikt nie idzie, to bijemy Mulherma. Lega, please. No, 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 no i nie ma legendy. W takim razie dziękuję wszystkim za uwagę. Zapraszam serdecznie na mój kanał. Zapraszam do lajkowania tego filmiku. Tu będziecie mieć, znaczy w, w opisie pewnie będzie link do kanału. No to elo!